Urządzenie posiada czterorolkowy podajnik, więc uchwyty pięciometrowe nie stanowią tu żadnego problemu. Tutaj mamy tabelę z programami. My za chwilkę będziemy spawać drutem zero osiem, więc w trybie synergicznym, więc wybieramy program P dwa, stal czarna, drut zero osiem, mieszanka. Klikamy, przełączamy na program P dwa, zatwierdzamy go. Prąd startowy jest około czterdziestu amperów, więc my sobie ustawimy na razie tak wstępnie około stu trzydziestu amperów i dodatkowo doregulujemy. Długość łuku nie będziemy regulować, indukcyjność damy sobie na dwa, wchodzimy w funkcję F X, gaz przed niech będzie zero przecinek pięć, gaz po sekunda, wolny rozruch podajnika niech będzie na trzy i upalanie drutu na trzy. Wychodzimy, widzimy tutaj jest tryb synergia, czyli w automacie idzie posuw do napięcia. Zobaczcie, mam tutaj blachę dwa zero. Za chwilkę będziemy spawać drutem zero osiem, więc zanim będziemy spawać, chciałem Wam pokazać, jak działa funkcja spot. Pozwoliłem sobie już przełączyć na funkcję spot. Blacha jest dwójka, więc zobaczcie, ustawiłem do dwójki blachy parametry, czyli sto czterdzieści amperów. Teraz wchodzę w funkcję F X i tutaj na końcu mogę sobie ustawić czas tego zgrzewania. Najmniej jest zero przecinek pięć. Ja ustawię najmniej zero przecinek pięć, żeby sobie to szybką blachę poszczepiać przed spawaniem i po zakończeniu szczepiania wyłączę funkcję spot, przełączę na dwutakt i będziemy spawać. Szczepimy blachę prądem sto czterdzieści amperów. Samo nam się rozłączy. Zobaczcie. Samo rozłączy. Także bardzo fajna funkcja, którą możemy wyregulować w czasie. Teraz przełączę na tryb spawania i ospawamy blachę.
Tak to wygląda. Teraz będziemy spawać tą samą blachę, ale drutem jeden zero w trybie synergicznym. Wybieramy program P pięć, stal czarna, drut jeden zero, mieszanka. Mamy program P pięć, zatwierdzamy i tym samym prądem sto czterdzieści amperów. Teraz na przykładzie trójki blachy pokażę Wam, jak działa ta funkcja S cztery T. Czyli żeby to było widoczne tak naprawdę na filmie, to zrobimy tak. Ustawię tutaj na sto pięćdziesiąt amperów. MIG Synergia S cztery T. Wchodzimy w funkcję F X. Gaz przed zostaje zero przecinek pięć, gaz po sekunda, wolny rozruch na trzy, upalanie drutu na trzy i mamy. Czyli dopóki będę trzymał przycisk włączony, będę miał dwieście amperów. Długość łuku zero przecinek pięć, a na koniec przejdę na sto amperów. I zobaczycie wszystko na filmie. Wychodzę, główny prąd spawania sto pięćdziesiąt, więc start będzie większy o pięćdziesiąt amperów. Blacha trójka.
Czyli tryb S cztery T. Zaczynamy. Start będzie dwieście amperów, puszczę guzik, będę spawał przez chwilę sto pięćdziesiąt i później jeszcze raz go kliknę i będzie na końcu sto amperów. Zobaczycie, jak to działa. Czy jedziemy? dwieście amperów. Puszczam guzik i jeszcze raz i zeszło do setki. I zobaczcie, wszystko widać. dwieście amperów, mocno się wtopiło, przejście na sto pięćdziesiąt i końcówka setka. Czyli funkcja bardzo fajnie działa. Wstępnie nagrzewamy materiał. Jak mamy zimny materiał na starcie, przechodzimy w główny prąd spawania i na końcu, żeby nie spalić na przykład na krawędzi, nie wypalić dziury, mamy wolne opadanie prądu. Jak sobie ustawimy, tak będziemy mieć. Teraz spróbujemy to samo w pulsie. Teraz powtórzymy to samo, ale już nie łukiem zwarciowym, tylko w pojedynczym pulsie. Czyli zostawiamy S cztery T, przechodzimy w tryb pojedynczego pulsu. Program pod puls na drut jeden zero. Czarną stal mamy P dziewięć, stal czarna jeden zero mix. Wybieramy program P dziewięć, zatwierdzamy. Indukcyjność sobie damy na dwa. Prąd spawania powiedzmy zostawmy tak jak było, żeby to było widoczne w tym trybie. Jeszcze raz wejdźmy w ten tryb i zobaczmy, jak jest ustawione. Czyli dwieście amperów będzie przez chwilę, dopóki nie puszczę mikrowłącznika. Dolny będzie setka, może zmniejszymy, żeby był bardziej widoczny, na siedemdziesiąt. Wychodzę, a główny będzie sto pięćdziesiąt. Czyli powtarzamy tą samą sekwencję, ale w pojedynczym pulsie. Czyli przez chwilę dwieście, ale w pulsie, później sto pięćdziesiąt, a końcówka sto amperów. Zobaczcie.
Czyli były trzy prądy. dwieście, sto pięćdziesiąt i sto. Wszystko widać, także funkcja działa bardzo dobrze. Teraz pokażę Wam moc tego urządzenia. Dwie blaszki po osiem milimetrów. I również będziemy spawać z pulsem w trybie S cztery T. Tylko główny prąd spawania dam na dwieście dwadzieścia amperów. Wejdę w funkcję F X. Prąd startowy ustawię sobie na przykład na sto osiemdziesiąt, a ten końcowy na sto dziesięć. I zobaczymy, ospawamy całą blachę. Ale zanim będziemy spawać, to w trybie spot prądem dwieście dwadzieścia amperów szczepimy sobie te oto blaszki, a później przełączymy na spawanie. Mamy szczepione i przełączam na panelu w normalne spawanie, czyli mamy start sto osiemdziesiąt. Jak puszczę guzik, będzie dwieście dwadzieścia, a końcówka będzie sto dziesięć. Także to jest tylko dwieście dwadzieścia amperów. Jeszcze trzydzieści. Zobaczcie, jak to grzeje.
Teraz pospawamy stal nierdzewną w pojedynczym pulsie. Zanim ją będziemy spawać, będziemy sobie ją szczepiać. Jest to blacha trzy milimetry, więc dwieście dwadzieścia amperów na spoiny szczepne. I zobaczcie. P jedenaście, stal nierdzewna, drut jeden zero, gaz osłonowy. Tu jest miks. Yy, powiem szczerze, że dużo lepiej, by była mieszanka trójskładnikowa, no ale nie mam, więc zobaczymy, jak ta spoina wyjdzie. Wybieramy program P jedenaście, zatwierdzamy, dwieście dwadzieścia amperów, spot, pojedynczy puls. Funkcja szczepiania działa zarówno w pulsie pojedynczym, podwójnym, jak i w trybie zwarciowym, więc bardzo fajnie, że nie ma żadnych ograniczeń. Mamy szczepione i teraz wyłączę tryb szczepiania i spawamy. Tylko zmniejszę prąd na jakieś sto sześćdziesiąt amperów. I za chwilę zabieramy się za aluminium, pojedynczy i podwójny puls. I teraz będziemy spawać aluminium na po-, początku na pojedynczym pulsie. Yy, ustawimy sobie tryb szczepiania. Tutaj mamy blachę cztery milimetry. Prąd szczepiania damy sto pięćdziesiąt pięć amperów. Zerkniemy jeszcze, że jest minimalny czas, czyli zero przecinek pięć. Wychodzimy. Program do aluminium na pojedynczy, na podwójny puls mamy P dwa, A L M G jeden zero, czysty argon. Nie zapominamy o wymianie rolek na Do aluminium z symbolem A. Tu jest jeden dwa, z drugiej jest jeden zero. Wkład grafitowy lub teflonowy. Program P dwa. Klikamy. Wchodzimy w program P dwa. Zatwierdzamy. Teraz mamy szczepione. Teraz ustawimy maszynę w podwójnym pulsie. Będziemy spawać tą pachwinkę trzy milimetry. I zobaczcie, program już był wybrany jako P dwa do podwójnego pulsu na drut jeden zero, gaz osłonowy argon. Wchodzimy w tryb F X. Jeszcze wyjdę z tego trybu. Ustawię około tam stu trzydziestu amper do tego spawania na tą blachę. Wejdziemy w tryb F X. Tu sobie jeszcze doregulujemy te nasze parametry, które są bardzo istotne. Czyli ten dolny prąd będzie sto amper, czyli będzie nam oscylowało między sto trzydzieści a sto. Częstotliwość pulsu zmniejszyłem na jeden przecinek dwa herca i zobaczcie, stosunek prądów, czyli idąc w prawo, to zwiększamy jakby czas tego większego prądu, czyli sto trzydzieści, a piętnaście powiedzmy procent to jest ten dolny prąd sto. I tu możemy sobie regulować.
Także jak widzicie, urządzenie, jeśli chodzi o obsługę, jest bardzo proste. Wystarczy zapoznać się z poszczególnymi funkcjami, do czego one służą. Tutaj jeśli chodzi o pojedynczy i podwójny puls, czyli te funkcje dodatkowe, a tak naprawdę to mamy ściągę z boku, jaki dany program wybrać do danego materiału. Także urządzenie dobre i wystarczające.